Witam, dzisiaj sporządzam preparat przeciwko mszycom na bazie, na bazie mydła. Ja mam akurat tutaj mydło potasowe w płynie, ale jak najbardziej można wykorzystać zwykłe szare mydło. Ważne, żeby to było właśnie szare mydło, nie żadne tam jakieś mydło zapachowe, typowo łazienkowe takie mydło. To się nie nadaje, musi być najzwyklejsze szare mydło. Tak jak mówiłem, mam tutaj mydło potasowe. No i drugim składnikiem będzie, będzie czosnek. Ale może na początku przejdźmy się, zobaczmy, jak te mszyce wyglądają. No i mszyce pojawiły się tutaj na, na kwiatach. To akurat mam szarłat zwisający. O, tutaj tego trochę jest. Tutaj również siedzą mszyce i wysysają wszystkie, wszystkie soki. I tutaj również na, na kosmosach, na łodygach. Tu jeszcze nawet bardziej, o. No i co tutaj łodyga zaschnie i już kwiatów tutaj nie będzie. No dobrze, jak w ogóle działają takie mydła szare, czy też w moim przypadku w płynie potasowe? Owady nim opryskane tym mydłem, po prostu to mydło osiada na, na powierzchni ich ciała, na powierzchni ciała owadów i zatyka im wszelkie otwory powietrzne, to tak zwane przetchlinki, i owady się po prostu duszą. Poza tym pod wpływem słońca to mydło na, na, na powierzchni ich ciała wysycha, no i co też prowadzi do wyschnięcia, zaschnięcia owadów. No i taki teoretycznie można by było wykorzystać, wykorzystać do oprysku samo mydło, ale warto wzbogacić je właśnie tutaj o, o czosnek. Zrobić z tego czosnku wyciąg, drobno pokroić ząbki czosnku. Raczej, raczej nie warto, nie warto przeciskać przez praskę, bo później nawet po przecedzeniu mogą jakieś tam fragmenty czosnku dostać się do opryskiwacza i pozatykać tutaj dyszę. Także lepiej pokroić.
Wyciąg z czosnku, proporcje jeden litr wody. Do tego jednego litra wody dodajemy od dwudziestu do trzydziestu gram drobnego, drobno pokrojonego czosnku. To akurat mam, widzicie, jest nawet jest trochę łuski. To wrzuciłem wszystko. Można oczywiście nie tylko wykorzystywać ząbki, ale i również, również same liście, czy też jeśli jeszcze nie oberwaliście, to kwiatostany. Oczywiście drobno posiekać. To ma podobne działanie. I wyciąg z czosnku powinien już być dobry po około kilkunastu minutach od zalania naszych ząbków pokrojonych, ale lepiej odczekać sobie troszkę dłużej. W moim przypadku wyciąg stał dwadzieścia cztery godziny, żeby po prostu nabrał, nabrał trochę mocy. No i co, i można przystąpić do, do wykonania naszego preparatu. Jak w ogóle działa taki czosnek? Dlaczego dodaje się go do mydła? Samo mydło mogłoby wystarczyć, skoro zabija owady. Chodzi o to, żeby, żeby je odstraszyć. Czosnek działa odstraszająco. Jak widać, nie tylko, nie tylko odstrasza wampiry, ale również i mszyce. Działa odstraszająco. Chodzi nam o to, żeby nie tylko owady usunąć, zniszczyć, ale również sprawić, żeby te rośliny opryskane były dla nich mało atrakcyjne, a to właśnie przez, yy, przez zapach czosnku, przez yy, substancje w czosnku zawarte. Yy, Jeszcze jedno działanie, na przykład yy, bardzo korzystnie jest opryskiwać, opryskiwać takim, takim preparatem róże, które również są narażone na atak mszyc bardzo często, ale również często są narażone na choroby grzybowe i właśnie czosnek również przeciwdziała występowaniu chorób grzybowych na, na różnych roślinach, nie tylko na różach. No i wyciąg rozrabiam z wodą w stosunku jeden do jeden. To akurat mamy opryskiwać, mamy jednolitrowy, więc będę potrzebował tylko połowę tego wyciągu. Sitko dodatkowo zabezpieczone gazą. No i pół litra. Teraz uzupełniam wodą.
Czyli wyciąg mamy. No i teraz yy, potasowe mydło. I ile właśnie, ile tego mydła dodać? Jeśli chodzi o szare mydło, czyli takie w kostce, to na jeden litr wody dodajemy od dwudziestu do trzydziestu gram szarego mydła. Najlepiej, najlepiej sobie je zetrzeć na tarce bądź drobno pokroić, żeby nam się szybciej rozpuściło. No i jeśli chodzi o takie szare mydło z kostki, no to też dobrze było, gdyby ta woda była troszkę cieplejsza, czyli może nie gorąca, ale letnia. Wiadomo, szybciej się takie mydło rozpuści. No a tutaj w moim przypadku potrzebuję dwadzieścia mililitrów właśnie tego mydła, czyli taka cała, cała nakrętka, cały ten wlewam i teraz dobrze jest to jeszcze przepłukać. Mydło jest dość gęste. Ok, no i do opryskiwacza można oczywiście wymieszać. Tak to wygląda. No i co? I można, można opryskiwać nasze rośliny, nasze mszyce. A teraz przepis na skróty, bo można również kupić gotowy wyciąg z czosnku. I tak to wygląda. Również, również rozpuszczamy to w wodzie i tutaj na jeden litr wody najpierw bierzemy mydło, podobnie dwadzieścia mililitrów.
Dobrze wypłukać miarkę i dodaje się również dwadzieścia mililitrów tego wyciągu z czosnku. Kolor jest taki, myślę, że bardziej, bardziej brązowy niż ten, ten wykonany domowym sposobem. Czyli na jeden litr wody dwadzieścia mililitrów mydła i dwadzieścia mililitrów wyciągu z czosnku gotowego. Jeśli, jeśli byśmy mieli szare mydło, czyli to jest podobnie, od dwudziestu do trzydziestu gram startego szarego mydła. Nie pozostaje nic innego jak wymieszać i do opryskiwacza i można opryskiwać rośliny. No i pora na opryskanie. I warto pryskać dość silnym strumieniem, żeby już w początkowej fazie już zmyć trochę, spłukać trochę tych mszyc. Najlepiej z każdej strony. Wiadomo, najbardziej newralgiczne miejsca to te po spodniej, na spodniej stronie liści. I taki oprysk dobrze jest później jeszcze powtórzyć po, po dwóch, trzech dniach i sprawdzać, czy ta mszyca spadła, czy nie. U mnie to się sprawdza. Po około dwóch, dwóch dniach mszyca, mszyca spada. Gdyby nie spadła, no to oprysk trzeba powtórzyć. Tutaj, gdzie najwięcej jest. Solidna porcja tego oprysku musi iść tutaj na tę mszycę.
Zobaczmy, jak tam nasze mszyce. Tak to wygląda po jednym dniu, po dwudziestu czterech godzinach. No, można powiedzieć, że jest zauważalnie już mniej. Tutaj również. O, tutaj też. Tutaj też. Zobaczmy te y, kosmosy. Jeszcze troszkę jest, ale już nie tyle. Nie tyle jak przedtem. Tutaj też już mniej. Tutaj również. I tutaj też. I zobaczmy po dwóch dniach. Jakieś takie same resztki zostały. Tu jest nawet czysto. Tutaj było na tych sporo na kosmosach. Wszystko już jest tutaj martwe. To, co zostało, jest martwe. Też w miarę czysto. I jeszcze tutaj. Także oprysk działa, tylko że nie na takiej zasadzie jak, jak opryski chemiczne, że mszyce od razu spadną, tylko trzeba, trzeba poczekać dwa trzy dni do pełnego efektu. A jeśli, jeśli mszyca nadal zostaje bądź przylatuje nowa, no to trzeba opryski powtarzać. Także na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.